No, trzymajcie się. Spakowany, jo. Spałem szybko, mówię, otwieram. Wiedziałem, że to policja. Mówię, może jeszcze to nie dzisiaj, ale to dzisiaj. Trzymaj się, Bartek, też jak oglądasz. 500 3. Trzymaj się, Bartek. 9, 5, 6.
Masz?
Wszystko mamy, tak?
Chodź na chatkę. Gubi się weź.
To jeszcze ten, moje, tak?
No.
Z mamą ten, z Łukaszem jutro jest do adwokata tam.
Dobra, to.
No to mama Terlińskiej.
Dobra, już nie pojadę jutro. Dobra.
No co, opiekuj się Sonią, pisz.
Pić.
Dobrze, widzowie, trzymajcie się. Znikam. Podłączę wam tu donaty już. Trzymaj się, nie zapomnij. Jacek, nie zapomnij, bo zginiesz. Nie, sobie poradzę. Panowie to mnie zadbają. Dobra, jeszcze wody się napiję. A 3 stycznia miałem jeszcze zęba jeśli wyrwać. Dobra.
Masz wszystko?
Ja. Papa. Dobra, idziemy. A trzeba płatki jeszcze dzisiaj, kurde. Ja mówię, otwieram, bo to...
Dobra.
Odwróć się tam z tyłu.
Kaczan wpłacił 3 złote. Jebać cię policjant, jebać policję.